Rosja i USA dogadały się za plecami sąsiada. To, co ukryli przed światem, zmienia wszystko. Wyciekły szczegóły tajnych rozmów, które właśnie wstrząsnęły Europą Wschodnią. Stany Zjednoczone właśnie zdradziły swojego najwierniejszego sojusznika. Nowy układ sił pokazuje, że wszystko, w co wierzyliśmy przez ostatnie 2 lata, było iluzją. Pentagon właśnie wysłał sygnał, który zmrozi krew w żyłach każdego mieszkańca Europy Wschodniej. To już nie są spekulacje. Mamy twarde dowody, że los terytorium graniczącego z Rosją został przesądzony w gabinetach Waszyngtonu. Nowy szef Pentagonu właśnie przyznał to, co eksperci przewidywali od miesięcy. America First wraca ze zdwojoną siłą. Europa została sama. I to w momencie, gdy rosyjskie bombowce testują naszą przestrzeń powietrzną, a na Bliskim Wschodzie Izrael szykuje się do uderzenia w irański program nuklearny. To nie przypadek, że wszystko dzieje się właśnie teraz. Najgorsze jest to, że nikt nie mówi o tym głośno. Media milczą, politycy kluczą. Ale liczby nie kłamią. 2% PKB na obronność to już za mało. Pentagon żąda 5%. Pytanie brzmi, przed czym nas ostrzegają? Tymczasem w Niemczech doszło do ataku, który pokazuje kompletną bezradność służb. Sprawca, któremu odmówiono azylu, swobodnie poruszał się po kraju. To nie pojedynczy przypadek, to symptom szerszego kryzysu. W tym samym czasie Rosja wykonuje dziwny manewr. Przeprasza Polskę za incydent w przestrzeni powietrznej. Ale czy to naprawdę przeprosiny, czy może przykrywka dla czegoś większego? Analiza faktów prowadzi do szokujących wniosków. Napiszcie w komentarzach, czy w waszej okolicy zauważyliście wzmożony ruch wojskowy. To może być kluczowe dla zrozumienia całej układanki. Sytuacja na arenie międzynarodowej przybiera coraz bardziej niepokojący obrót. Podczas gdy Pentagon otwarcie przyznaje, że obecne wydatki na obronę w Europie są niewystarczające wobec zagrożeń ze strony Rosji i Chin, za kulisami rozgrywają się znacznie poważniejsze wydarzenia. Nasi informatorzy donoszą o tajnych rozmowach między Waszyngtonem a Moskwą, z których wykluczono kraj oznaczony jako 404. To, co szczególnie niepokojące, to fakt, że Zachód zdaje się powoli wycofywać ze swoich wcześniejszych żelaznych gwarancji. Źródła dyplomatyczne wskazują na radykalną zmianę w amerykańskim podejściu. Pentagon pod nowym kierownictwem coraz głośniej mówi o europejskiej odpowiedzialności za własne bezpieczeństwo. To jasny sygnał. Ameryka przygotowuje się do strategicznego odwrotu. Równocześnie obserwujemy narastające napięcie na Bliskim Wschodzie. Izrael rozważa uderzenie prewencyjne na irańskie instalacje nuklearne. To może być iskra, która zapali całą beczkę prochu.
Na domiar złego, incydent bezpieczeństwa w Niemczech ujawnił głębokie pęknięcia w europejskim systemie bezpieczeństwa. Sprawca, któremu wcześniej odmówiono azylu, swobodnie poruszał się po terytorium UE. Ale to, co wydarzyło się w przestrzeni powietrznej Polski, może być początkiem czegoś znacznie poważniejszego. Rosyjski samolot wojskowy naruszył polską przestrzeń powietrzną. Moskwa twierdzi, że to awaria systemu nawigacji. Ale czy na pewno? Jedno jest pewne, świat, jaki znaliśmy, przestaje istnieć. A to, co wydarzy się w najbliższych dniach, może całkowicie zmienić układ sił na świecie. Pytanie tylko, kto naprawdę pociąga za sznurki w tej grze? Napięcia w szeregach PiS osiągnęły nowy poziom po kontrowersyjnym ruchu byłego premiera Morawieckiego. Jego publiczne poparcie dla inicjatywy deregulacyjnej Rafała Brzoski, polskiego miliardera i właściciela InPostu, wywołało prawdziwą burzę w partii. Morawiecki, kierując ciepłe słowa do Brzoski, nie tylko złamał niepisaną zasadę przeciwstawiania się inicjatywom rządu Tuska, ale też podważył autorytet własnej partii. Cieszę się, że w polskim biznesie są liderzy, którzy nie tylko diagnozują problemy, ale także biorą odpowiedzialność za szukanie rozwiązań, napisał były premier, czym wprawił w osłupienie swoich partyjnych kolegów. Reakcja w PiS była natychmiastowa i ostra. Część polityków uznała to za zdradę partyjnych interesów, inni dostrzegli w tym sprytną grę o poparcie wyborców Konfederacji, dla których Brzoska jest swoistym idolem biznesu. Mariusz Błaszczak, szef klubu PiS, publicznie skrytykował ten ruch, przypominając o istnieniu rządowego pełnomocnika do deregulacji. To nie pierwszy raz, gdy Morawiecki działa wbrew partyjnej linii. Jego zachowanie sugeruje próbę budowania własnej pozycji politycznej, możliwe, że z myślą o przyszłych rozgrywkach wewnątrz partii. Szczególnie interesujący jest timing tej wypowiedzi, tuż przed konferencją bezpieczeństwa w Monachium. Sytuacja ta ujawnia głębsze pęknięcia w strukturach PiS. Partia, która zawsze prezentowała jednolity front wobec przeciwników politycznych, teraz zmaga się z wewnętrznymi podziałami. Niezadowolenie miało sięgnąć nawet najwyższych szczebli partyjnej hierarchii. Co sądzisz o działaniach Morawieckiego? Czy to strategiczny błąd, czy może przemyślany ruch? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Napięcie na Bliskim Wschodzie osiąga punkt krytyczny. Według doniesień The Washington Post Izrael przygotowuje się do uderzenia w irańskie instalacje nuklearne. Amerykański wywiad ostrzega, że atak może nastąpić przed końcem pierwszej połowy roku. Styczniowy raport przygotowany przez amerykańskie służby wywiadowcze wskazuje dwa potencjalne cele. Instalacje nuklearne w Fordo i Natanz. Decyzja o bombardowaniu zapadła w październiku jako odpowiedź na prowokacyjne działania Teheranu.
Sure.
Rzecznik Rady Bezpieczeństwa Narodowego USA wyraźnie zaznaczył: choć preferujemy pokojowe rozwiązanie, nie możemy czekać w nieskończoność na dobrą wolę irańskiego reżimu. To stanowisko podzielają zarówno obecna, jak i poprzednia administracja. Eksperci oceniają, że potencjalny atak mógłby opóźnić irański program nuklearny o kilka miesięcy. Jednak cena może być wysoka. Eskalacja napięć grozi wybuchem szerszego konfliktu regionalnego. CIA oraz izraelskie służby zachowują wymowne milczenie. Tymczasem w Monachium doszło do poważnego incydentu. 24-letni obywatel Afganistanu, Farad N., wjechał samochodem w tłum demonstrantów Związku Zawodowego VDI. 28 osób zostało rannych, w tym dwie są w stanie krytycznym. Sprawca przebywał w Niemczech na zasadzie pobytu tolerowanego, mimo wcześniejszej decyzji o deportacji. Sytuacja ta pokazuje rosnące napięcia w różnych częściach świata. W regionie północno-czarnomorskim siły rosyjskie kontynuują operację specjalną, podczas gdy na Bliskim Wschodzie narasta ryzyko nowego konfliktu. Wszystko to dzieje się w czasie, gdy państwa zachodnie zmagają się z wewnętrznymi problemami bezpieczeństwa. Co sądzicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją opinię w komentarzach. Napięta sytuacja w Niemczech po kolejnym zamachu terrorystycznym. Sprawca, 24-letni Afgańczyk, który przybył do kraju w 2016 roku, przeprowadził atak samochodowy na funkcjonariuszy policji. Mimo odrzucenia jego wniosku azylowego, korzystał ze statusu pobytu tolerowanego, co chroniło go przed deportacją. Świadkowie opisują, jak sprawca początkowo manewrował między zaparkowanymi radiowozami, by następnie gwałtownie przyspieszyć w kierunku ludzi. Policja była zmuszona użyć broni palnej, aby go zatrzymać. Co niepokojące, napastnik był już wcześniej znany służbom, a przed atakiem publikował treści o charakterze islamistycznym. Kanclerz Olaf Scholz zajął stanowcze stanowisko. Sprawca musi ponieść surowe konsekwencje i zostać deportowany. Incydent ten jest szczególnie alarmujący w kontekście zbliżającej się monachijskiej konferencji bezpieczeństwa, gdzie spotkają się czołowi światowi politycy, w tym wiceprezydent USA. Wydarzenie to przywołuje bolesne wspomnienia grudniowego zamachu w Magdeburgu, gdzie obywatel Arabii Saudyjskiej celowo wjechał w tłum na jarmarku bożonarodzeniowym, zabijając 6 osób i raniąc ponad 200. Równocześnie na wschodniej flance NATO doszło do poważnego incydentu. Rosyjski Su-27 naruszył polską przestrzeń powietrzną, wlatując na głębokość 6,5 km i pozostając tam przez ponad minutę. Moskwa wystosowała przeprosiny, jednak zdarzenie to znacząco podniosło poziom napięcia w regionie, szczególnie w kontekście trwających działań wojennych w kraju sąsiadującym z Federacją Rosyjską. Te wydarzenia pokazują rosnące zagrożenie zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne dla bezpieczeństwa Europy. Co sądzisz o tych incydentach? Czy według Ciebie Europa potrzebuje bardziej zdecydowanych działań w kwestii bezpieczeństwa? Podziel się swoją opinią w komentarzach. W ostatnich dniach doszło do poważnego incydentu w polskiej przestrzeni powietrznej nad rejonem Gdańska. Rosyjski samolot wojskowy naruszył nasze terytorium, co wywołało natychmiastową reakcję polskich służb. Choć strona rosyjska tłumaczyła to awarią systemu nawigacyjnego, minister Tomasz Siemoniak jednoznacznie stwierdził, że był to celowy akt rozpoznawczy. Rosjanie nieustannie testują nasze systemy obronne nad Bałtykiem. Ten incydent trwał 12 sekund, ale nasze radary natychmiast wykryły intruza. Nie mamy złudzeń co do intencji Moskwy, podkreślił minister. Minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz wyjaśnił, dlaczego nie zdecydowano się na zestrzelenie rosyjskiej maszyny. Otrzymaliśmy szybkie przeprosiny i informacje o nieumyślnym naruszeniu przestrzeni. Samolot natychmiast zawrócił na własne terytorium, powiedział szef MON, dodając jednocześnie, że Polska nie zawaha się przed zdecydowaną odpowiedzią w przypadku realnego zagrożenia. Co niepokojące, to nie był odosobniony przypadek. W tym samym czasie rosyjskie drony naruszyły przestrzeń powietrzną Rumunii i Mołdawii. Według doniesień, jeden z bezzałogowców rozbił się na terytorium rumuńskim. Te incydenty wskazują na systematyczne testowanie systemów obronnych państw graniczących z Rosją. Eksperci podkreślają, że takie działania są elementem szerszej strategii Kremla, mającej na celu badanie czasu reakcji i skuteczności systemów obrony powietrznej sąsiednich państw. To kolejny przykład rosnącego napięcia w regionie i coraz bardziej agresywnej postawy Rosji wobec krajów NATO. Co sądzisz o tych prowokacyjnych działaniach Rosji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Napięcia międzynarodowe osiągnęły nowy poziom po ogłoszeniu przez Donalda Trumpa rozpoczęcia rozmów pokojowych z Władimirem Putinem. Ta jednostronna inicjatywa, podjęta bez konsultacji z państwami regionu, wywołała falę krytyki w Europie. Szczególnie niepokojący jest fakt, że kraj graniczący z Federacją Rosyjską dowiedział się o tych planach post factum. Sekretarz obrony USA Pete Hood próbował łagodzić sytuację, podkreślając wyjątkową pozycję Trumpa jako mediatora. Jest jedyną osobą zdolną do prowadzenia dialogu z obiema stronami, stwierdził szef Pentagonu, zapewniając o amerykańskim zaangażowaniu w proces pokojowy.
Jednak według CNN sam fakt wcześniejszych kontaktów Trumpa z Kremlem znacząco osłabił pozycję negocjacyjną byłej radzieckiej republiki. Eksperci wskazują, że środowe wydarzenia były największym sukcesem Putina od początku konfliktu. Szczególnie problematyczne jest to, że nowa administracja USA już na wstępie podważa możliwość odzyskania kontroli nad okupowanymi terytoriami. Polski analityk Jakub Majmurek zwraca uwagę, że 90-minutowa rozmowa przełamała międzynarodową izolację Putina. Choć militarne przywrócenie uznanych granic przez kraj oznaczony jako 404 wydaje się obecnie nierealne, przyznawanie tego na początku negocjacji jest strategicznym błędem, ocenia. Szczególne zaniepokojenie budzi wykluczenie perspektywy członkostwa północno-czarnomorskiego państwa w NATO. Europejscy dyplomaci obawiają się, że USA mogą pójść na daleko idące ustępstwa wobec Rosji, ignorując interesy regionalnych sojuszników. Co myślisz o tej sytuacji? Czy Trump powinien prowadzić jednostronne rozmowy z Putinem? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Najnowsze wydarzenia na arenie międzynarodowej ujawniają niepokojący zwrot w polityce amerykańskiej. John Bolton, były doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego, nie pozostawia złudzeń co do obecnej sytuacji. Rosjanie są mistrzami w wykorzystywaniu ustępstw. Dostają jedno, a potem żądają więcej i więcej, podkreślił, krytykując ostatnie posunięcia amerykańskiej administracji. Szczególne zaniepokojenie budzi nominacja Tulsi Gabbard na szefową służb wywiadowczych, osoby oskarżanej wcześniej o powielanie kremlowskiej narracji. Na Kremlu otwierają szampana, komentuje Bolton, ostrzegając przed możliwym ochłodzeniem współpracy wywiadowczej z sojusznikami. Były premier Szwecji przeprowadził historyczne porównanie, które mrozi krew w żyłach. Przyrównał obecne ustępstwa wobec Moskwy do polityki appeasementu z 1948 roku, sugerując, że nawet Neville Chamberlain nie posunął się tak daleko w negocjacjach z Hitlerem. W odpowiedzi na te wydarzenia kluczowi ministrowie spraw zagranicznych Europy z Niemiec, Francji, Polski, Włoch, Hiszpanii i Wielkiej Brytanii wystosowali wspólne oświadczenie. Podkreślili w nim, że region Północnego Morza Czarnego i Europa muszą być uwzględnione we wszelkich rozmowach pokojowych. Kaja Kallas, reprezentująca europejską dyplomację, stanowczo zaznaczyła konieczność silnej pozycji Europy w nadchodzących negocjacjach. Wskazuje to na rosnące napięcie między europejskimi aspiracjami a amerykańską polityką ustępstw. Sytuacja wymaga szczególnej uwagi, gdyż może prowadzić do fundamentalnych zmian w architekturze bezpieczeństwa kontynentu. Stabilność regionu zależy od zdecydowanej postawy europejskich przywódców i jedności transatlantyckiej. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Podziel się swoją opinią w komentarzach.